Angela Kelly ujawnia, Meghan upokarza Charlotte przed ślubem. Za zamkniętymi drzwiami zamku Windsor rozegrała się scena, która mogła odmienić historię monarchii i dzieciństwo jednej dziewczynki. Angela Kelly, wieloletnia powierniczka królowej Elżbiety drugiej, przerywa milczenie i ujawnia dramatyczne kulisy prób do królewskiego ślubu. To właśnie tam, w cieniu koron i kamer, Meghan Markle, przyszła księżna Sussex, miała wyrwać sukienkę z rąk trzyletniej księżniczki Charlotte i kazać jej przestać płakać chłodnym, bezlitosnym tonem. Cisza, jaka wtedy zapadła, mówi więcej niż tysiąc słów. Kate Middleton zbladła, asystenci zamarli, a kamery, choć włączone, nigdy nie ujawniły tej sceny. Dlaczego Angela Kelly zdecydowała się mówić dopiero teraz? Czy to zemsta, prawda czy próba ratowania pamięci dziecka, które miało być symbolem niewinności w tym wielkim dniu? Oto opowieść o chwili, która pod płaszczykiem elegancji skrywała emocjonalne pęknięcie, jakiego Windsor długo nie zapomni. Angela Kelly ujawnia, Meghan Markle ostro potraktowała małą Charlotte podczas prób w Windsorze. Wyobraźcie sobie, że łzy przyszłej królowej zostały brutalnie stłumione jednym zimnym rozkazem. Za lśniącą fasadą przygotowań do królewskiego ślubu rozegrał się dramat, którego nikt poza najbliższą służbą nie miał ujrzeć. Angela Kelly, zaufana krawcowa i powierniczka królowej Elżbiety drugiej, po ponad dwóch dekadach postanowiła odsłonić kulisy chwili, która wstrząsnęła murami zamku Windsor, ale nigdy nie trafiła do oficjalnych relacji. Scena, która przejdzie do historii. Mała księżniczka Charlotte, zaledwie trzyletnia, stała w kącie jednego z prywatnych salonów, kurczowo ściskając w drżących dłoniach koronkową sukienkę druhny.
Ta delikatna kreacja, ręcznie szyta, w odcieniu niemal śnieżnej bieli, miała być symbolem niewinności i uroku, który wniesie do ceremonii. Tymczasem radość, która jeszcze rano malowała się na twarzy dziecka, zniknęła wraz z pierwszymi łzami i drżeniem wargi. Wówczas weszła ona, Meghan Markle, promieniejąca w swoim przedślubnym blasku, o krok pewniejszym niż zwykle, z determinacją wymalowaną na twarzy. Według relacji Angeli, Meghan nie okazała ani odrobiny słabości, wyciągnęła rękę, zerwała sukienkę z maleńkich ramion Charlotte i w głosie tak chłodnym, że aż przeszył powietrze, rzuciła. Przestań płakać. Bądź dzielna. Jesteś już dużą dziewczynką. Asystenci zamarli. Nikt nie śmiał tknąć ani włókna tkaniny. Kamery, ustawione dyskretnie przez ekipę dokumentującą przygotowania, w tym samym momencie rejestrowały chłodne spojrzenie Meghan, i żadne z tych ujęć nigdy nie ujrzało światła dziennego. Cisza głośniejsza niż krzyk. Angela Kelly pamięta, jak w tamtej sekundzie atmosfera w pokoju zgęstniała. Powietrze stało, wspomina. Nie słychać było nawet oddechu. Jakby świat wstrzymał oddech przed tą sceną. Kate Middleton, matka małej Charlotte, zdążyła schwycić córkę w objęcia. Jej spokojna dotąd twarz pobladła, a w oczach pojawił się ból i niedowierzanie. Nikt jednak nie odważył się skomentować słów Meghan, aż do teraz, źródła napięć, choć Meghan Markle była postrzegana jako powiew świeżości i nowoczesności, w praktyce jej zamiłowanie do kontroli często zderzało się z dziedzictwem królewskich protokołów. Próby sukienek druhenek, które dla większości miały być chwilą radości, za kulisami stawały się areną rosnących konfliktów. Kate zabiegała o wygodę swoich córek, chcąc uniknąć kolejnych łez przed wielką chwilą.
Meghan uznała poprawek za zbędne, przekonana, że doskonałość i elegancja nie znoszą kompromisów. Angela obserwowała tę subtelną, ale narastającą wrogość. Dla jednych była to pewność siebie pod presją, dla innych – zadziorność sięgająca granicy okrucieństwa. Dlaczego Angela zdecydowała się mówić? Przez lata Angela Kelly zachowywała dyskrecję jak najcenniejszy skarb. Wiedziała, że milczenie to fundament królewskiej tradycji. Jednak gdy świat równie chętnie kreował Meghan na ofiarę pałacowych intryg, a prawda o tamtym poranku dryfowała w półcieniach plotek, poczuła, że nie może dłużej milczeć. Jeśli ja, która widziałam to na własne oczy, pozostanę cicho, historia, jak wiele innych, zostanie zakłamana na wieki. Jej relacja nie miała służyć zemście czy taniej sensacji, lecz przywróceniu pełnego obrazu tamtej chwili, małej księżniczki, której dziecięca wrażliwość została zignorowana, oraz kobiety, której zimny rozkaz ukazał prawdziwy ciężar oczekiwań i presji. Co dalej? Czy ten incydent był jedynie chwilowym wybuchem stresu? A może odsłania coś głębszego o charakterze Meghan Markle, o konflikcie między indywidualizmem a tradycją, który towarzyszył jej od pierwszych dni w rodzinie królewskiej? Jedno jest pewne, słowa Angeli Kelly otworzyły drzwi do opowieści, która zmieni sposób, w jaki patrzymy na tamten dzień. Gdy Meghan wchodziła później u boku księcia Harry'ego na ołtarz, nikt nie domyślał się, że za kamerami wydarzyło się coś, co na zawsze odcisnęło piętno na relacjach w Windsorze. A jednak to tam, w cieniu kamieni zamku, wykreowano scenę, o której do dziś mówią i o której wreszcie usłyszycie prawdę.